osiem milionów dwieście tysięcy hektarów. Tyle obsiano w całym kraju zbożem i z tylu trzeba będzie zebrać. Jeszcze niedawno nazywano żniwa batalią o chleb. Teraz jest to batalia o wszystko. O chleb, mięso, mleko, masło i drób. Fabryka maszyn żniwnych w Płocku. O sprawnym i szybkim przebiegu żniw decydują dziś w dużej mierze kombajny. Wiedzą o tym pracownicy płockiej fabryki. W ciągu doby halę produkcyjną opuszcza dwanaście bizonów super. Plan półroczny wykonano w stu dwóch procentach. Zadania lipca, mimo urlopów, przekroczono o blisko pięć procent. Wszystkie kombajny lipcowej produkcji już na polach. Gmina Brześć Kujawski w województwie włocławskim. osiem tysięcy hektarów obsianych pszenicą, jęczmieniem i żytem. Mimo że na terenie gminy nie ma ani jednego P G R u i spółdzielni produkcyjnej, ponad dziewięćdziesiąt procent zbóż zbierze się przy pomocy sprzętu mechanicznego. Miejscowa spółdzielnia kółek rolniczych dysponuje trzydziestoma kombajnami, a siedem dalszych znajduje się w posiadaniu rolników indywidualnych. Pięć zakupiono w tym roku. Na polach gminy łatwiej spotkać bizona czy wistulę niż snopowiązałkę czy żniwiarkę. To nasycenie sprzętem zmechanizowanym powoduje, że załoga miejscowego P O M u od rana do wieczora ma pełne ręce roboty.
Dyrektor Państwowego Ośrodka Maszynowego w Brześciu Kujawskim, Waldemar Cepeusz. Panie dyrektorze, ogromny P O M, na terenie nie widzę ani jednego kombajnu. To znaczy, że wszystkie w polu i wszystkie sprawne?
W zasadzie tak. Mieliśmy sporo kombajnów w tym roku do naprawy, z tym, że robiliśmy zgodnie z poleceniem władz naszego zjednoczenia wszystko, żeby w terminie sprzęt przygotować, a szczególnie kombajny. Robiliśmy nawet w niedzielę i święta, w godzinach nadliczbowych, żeby w terminie ustalonym przez ministra rolnictwa kombajny poszły z P O M u do użytkownika i były w pełni sprawne. I to nam się w pełni udało. Przy dużym zaangażowaniu chciałem podkreślić naszej załogi, warsztatowców, jak również naszych młodzieżowców. Mamy tu własne koło Socjalistycznego Związku Młodzieży Polskiej, prawda, którzy naprawdę bardzo dużo pomagają w żniwa w poprzednich latach, a szczególnie w tym roku. Stworzą swoje ekipy, prawda, młodzieżowe, współuczestniczą z mechanikami jeżdżącymi czołówkami w teren przy usuwaniu awarii i bardzo mocno włączają się w sprawę przygotowania terminowego sprzętu do agrotechnicznych kampanii w rolnictwie. Wielką nowością w tegorocznej akcji żniwnej jest to, że mamy system otwartych magazynów. To znaczy służymy wszystkimi częściami, zespołami, jakie mamy do dyspozycji wszystkich, nawet szczególnie i rolników indywidualnych. Rolnik przyjeżdża, błyskawicznie jest obsłużony, kupuje część i w wielu wypadkach sam sobie wymienia na polu, uruchamiając szybko maszynę do pracy.